Witam wszystkich na moim kanale. W końcu pojawia się coś z królików, bo no zrobiło się ciepło. Mamy stopni szesnaście. No więc dla mnie to jest mega ciepło. Zobaczcie w ogóle. Niebo się przejaśniło. Nie pada, nie jest zimno tak jak wczoraj. Przyszła paczka z futerkowe, jak mogliście zobaczyć. Za chwilę ją tutaj przyniosę. No i pokażę wam, co się tam znajduje. No i co będziemy z nią robić. Jak wczoraj mogliście usłyszeć, barany francuskie zostają likwidowane, ponieważ nie mam samca już dorosłego żadnego, a nie opłaca mi się znowu sprowadzać samca. Miałbym za dużo ich. No. Tych królików tutaj już nie ma z tej klatki. Tutaj wszystkie są. Tu są te młode, które są na sprzedaż. Do góry samców nie ma. Tutaj tej samiczki też nie. Królik bez ucha i bez kawałka stopy, jak dobrze go znacie. Samiczka też go nie ma. Miniaturka została. Tutaj też nic nie ma. I moja bardzo fajna samiczka, którą no niestety też sprzedaję, bo jak mówiłem, nie mam samca. No białe bardzo fajne się zrobiły. Ten w ogóle jak urósł. Jak to można powiedzieć, duma hodowli moja. Bardzo fajny. Ten też zresztą, tylko jest młodszy i dlatego jest mniejszy. Eee, nie wiem co z tą samicą, czy w końcu się wykoci, czy nie. Bo pierwszy raz dopuszczyłem ją osiemnastego, jeżeli dobrze pamiętam. No to osiemnastego powinna się wykocić, czyli za trzy dni. Będziemy patrzeć co i jak, czy coś się udało, bo drugi raz była dopuszczona dwudziestego piątego i no mogło się udać wtedy i dopiero dwudziestego piątego mi się wykoci. Poczekamy do tego dwudziestego piątego, szóstego czy siódmego nawet, kilka dni. No zobaczymy, czy coś się tam udało, a jak nie, to dopuścimy ją razem z tą. To będę miał dwa wykoty na jeden termin. Tą jak ostatnio tym samcem, a tą tym samcem tutaj z dołu. Ja przynoszę paczkę z futerkowe i widzimy się za chwilę. Mamy już paczkę, ustawiłem ją na takim krzesełku małym, wędkarskim, bo jeżeli ktoś wie, to lubię sobie też połowić rybki, ale no przejdźmy do paczki, bo teraz nie film o rybach, może kiedyś coś nagram. Paczka bardzo ładnie zapakowana, żadnej dziury, estetycznie. Ta dziura to ja zrobiłem, żeby te dane wyrwać, po prostu zamazać, żeby nie były na odcinku. No może sobie otworzymy paczkę. Ja już ją otwierałem, żeby zobaczyć, czy wszystko się zgadza, ale otworzymy sobie razem z wami.
No mamy tutaj sporo naprawdę rzeczy, bo są tutaj karmidła, paśniki, większe, mniejsze, szufelki i jakieś tam dodatki. No sporo naprawdę tego jest. E, większość rzeczy będzie przeznaczona no dla was, wy je otrzymacie. A no niektóre zostawimy w hodowli, bo tak było ustalane. Więc no. E, bardzo dziękuję firmie Futerkowe, jak również Sandezji za zasponsorowanie tych oto nagród, można powiedzieć. Co będziemy z tymi wszystkimi rzeczami robić, to jeżeli się uda, to w niedzielę się dowiecie na odcinku. A jeżeli po prostu się nie uda i nie dodam filmu, bo mam naprawdę sporo rzeczy zaplanowane na ten weekend, to na przyszły tydzień dodam film i wtedy opowiem co i jak. Mogę wam zdradzić taki pewien szczegół tego, co będzie się działo. Mianowicie będzie to zależeć od liczby subskrypcji na kanale. Po osiągnięciu pewnego progu, jaki to próg na razie nie mogę powiedzieć, e, będą wylosowane kilka osób. Nie wiem, ile to będzie osób, ale no będę na pewno losował, żeby było sprawiedliwie. Czy to będzie live, czy odcinek, to nie wiem. No i wylosujemy te osoby po osiągnięciu tego progu i większość rzeczy z tej paczki oraz dezynfekcja od Sandezji będzie wysłana do tych właśnie osób. Jeżeli chodzi o ten weekend, no to co ja będę robił? Jakie mam w sumie plany? No to mam w planach wybrać się na wystawę w Pniewach, ponieważ w Koninie byłem, zobaczyłem sobie pierwszy raz w sumie, jak to jest na takiej wystawie. I dlatego też wybiorę się na drugą wystawę moją, no żeby sobie pooglądać. No właśnie do tych Pniew. Czy będę przywoził jakieś nabytki? To nie wiem. Powiem tak. Pieniądze na nabytki są. Transporter jest. Na pewno go biorę. Bo lepiej zawsze mieć go ze sobą. A czy coś przywiozę? To nie wiem. Zobaczymy. Jeżeli coś mi się spodoba, no to po prostu przywiozę. Czy z N B? Bo właśnie nie wiem. Samice mam dwie, samce mam dwa. Na razie niby starczy, ale no zobaczymy, jak to będzie. Bo pytacie też, co z tymi baranami. Czy będę wprowadzał jakąś nową rasę zamiast baranów? Tego powiem wam, że sam nie wiem. Bo no barany bym chętnie zostawił, ale no nie będę samca znowu kupował specjalnie.
Zlikwiduję je i na razie będzie taki moment, że będą same N B. A jeżeli N B nim nie wystarczą mi, to przywieziemy coś nowego. Myślę, że na styczeń, bo teraz nie wiem w sumie, czy coś przywozić, czy nie. Ale na styczeń myślę, że może coś wleci. Jaka rasa? Mam już upatrzone trzy takie, więc jedno będziemy wybierać. Jakie to jest? Na razie nie zdradzam szczegółów. Możecie zgadywać w komentarzu, jaka to jest rasa. Ale jak mówiłem, nie wydam się na razie. Sobie otworzymy poidła, bo przed chwilą wróciłem ze szkoły. I dolejemy królikom wody. Te mają. Temu się doleje. Ten jeszcze ma. Tu mają. Mają. I tej w sumie można jeszcze dolać, bo ma taką połowę, a woda jest, więc czemu nie? O kurde. Coś się rozlało, ale to nic. Teraz sobie tą paletę jakoś ustawimy tutaj. Najpierw ogarnę tutaj, bo jakieś siano się przyczepiło. Ustawimy paletę, położymy kilka produktów z paczki oraz przyniosę worek sandezji. Yy, wyciągniemy Nowozelanda, dumę hodowli, bo on chyba jako jedyny umie stójkę. Nie wiem jak z tą, nie będę na razie jej wyciągał, bo nie wiem, czy się zakociła, czy nie. Ten niby chciałby, ale tak nie do końca. Więc wyciągniemy sobie tego, ustawimy koło wszystkich produktów i zrobimy zdjęcie do miniaturki. Jednak zmiana planów, nie położyłem tej palety na nie wiem na czym, bo przyniosłem taczkę i tam właśnie położyłem tą paletę, bo, bo było za nisko po prostu. Jest to ustawione tak w miarę dobrze. Nie powinno spaść. Ułożymy te produkty, przyniosę jeden worek, myślę, że dezynfekcji i ustawimy dumę hodowli. No i będziemy cykać zdjęcia. Ustawiliśmy tyle tych rzeczy, bo no więcej się nie zmieści. Jeszcze musi tutaj jakoś królik wejść. Zobaczymy, czy się uda, czy królik wejdzie. A jeżeli nie, to po prostu poprzesuwamy je. Albo jeden na drugim te przedmioty. Nie wiem, będziemy patrzeć w trakcie.
Ja robię zdjęcia, no i na koniec wam nagram, jak królik ładnie stoi. Królik jakoś stoi. Może nie jest teraz to idealnie, bo nie mamy jakoś zbytnio na to czasu, ale no jest w miarę git. On tam bardziej się teraz interesuje pietruszką. Królik już schowany, siedzi u siebie. Ja muszę wszystkie te przedmioty pochować. Z całego serca zapraszam Was na stronę futerkowe kropka p l, na Facebooka, Instagrama i wszystkie media, jakie posiadają. Wszystko znajdziecie w opisie filmu oraz w poście na Instagramie, który wleci dzisiaj wieczorem. Możecie też wbić do Sandezji, również polecam. Ja się z Wami żegnam, zapraszam na następne filmy. Najprawdopodobniej będzie to wystawa z Pniew lub no właśnie ta rzecz, którą organizuję z Futerkowe i Sandezja. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo od tego właśnie będzie zależała cała ta rzecz. Ja się z Wami żegnam, no i cześć.